Sacrificium Deo spiritus contribulatus, cor contritum et humiliatum Deus non despiciens.
Wizyta Mojżesza w domu kapłana Reuela ilustruje epizod z pobytu Mojżesza w ziemi Madian. Zgodnie z przekazem biblijnym, Mojżesz, przebywając w kraju Madianitów, obronił córki kapłana Reuela przed pasterzami, za co w podzięce został zaproszony do jego domu. Reakcja Mojżesza była nie tylko wyrazem sprzeciwu wobec przemocy i niesprawiedliwości, ale także symbolicznym aktem antycypującym ocalenie ludu przez Jahwe. Młodzieńczy gest Mojżesza, wybierającego więź z Izraelem, a nie z Egiptem, wskazuje na charakter jego posłannictwa i więzi łączące go z ludem Izraela. Dopełnieniem sceny, wzorowanej na drzeworycie Piera Escrisza, jest inskrypcja na spodzie naczynia. Malarz, malując wizytę, dokonał kilku zmian, które zrównoważyły kompozycję. Główną osią centralizującą scenę jest para Reuel i Mojżesz, ukazana pośrodku w żywych, ekspresyjnych pozach, w otoczeniu córek kapłana, które zamykają kompozycję. Inne różnice w stosunku do pierwowzoru dotyczą proporcji sylwetek. Postacie na talerzu są bardziej przysadziste i korpulentne. Mają też bardziej zróżnicowane twarze. Pomimo pewnych wad technologicznych, jak rozlanie szkliwa, dekoracja wydaje się staranna, a zindywidualizowane typy fizjonomiczne i szczegóły ubioru, zamaszyste tuniki i buty z wywiniętą cholewą podnoszą jej walory artystyczne. Cechy te pozwalają połączyć talerz z grupą majolik brunszwickich z warsztatu Domenega da Wenecji.